Aż siedemdziesiąt siedem procent was nie subskrybuje tego kanału, więc zasubskrybujcie. Dzięki wam bardzo i zapraszam do oglądania. Hej, to tylko ja. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym wam pokazać intro rozpoczynające Gothica, a więc lecimy.
Królestwo Myrtany zjednoczone pod berłem króla Robara drugiego. Podczas długich lat swego panowania Robar zdołał pokonać wszystkich wrogów królestwa. Oprócz jednego. Wojna z orkami była niezwykle kosztowna, a cenę za nią miała ponieść niewielka grupa skazańców. Król potrzebował mieczy i tarcz dla swego wojska. To też wkrótce każdy przestępca, niezależnie od występku, jaki popełnił, zmuszany był do pracy w kopalniach rudy w Khorinis. Aby uniemożliwić im ucieczkę, król wysłał swych najpotężniejszych magów, by ci otoczyli całą dolinę czarodziejską barierą. A ja byłem jednym z nich. Niespodziewanie coś zakłóciło delikatną strukturę zaklęcia i zostaliśmy uwięzieni przez nasze własne dzieło. Więźniowie błyskawicznie wykorzystali moment konsternacji. Khorinis wraz ze wszystkimi swymi kopalniami znajdowała się teraz w rękach więźniów. Król nie miał wyboru. Musiał negocjować. Potrzebował rudy. Miesiąc po miesiącu król dostarczał więźniom wszystkiego, czego potrzebowali. Miesiąc po miesiącu otrzymywał od nich w zamian nowy ładunek cennej rudy. Aż do dziś. Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia. Nie wiedział, co go czeka, a to właśnie on miał wszystko odmienić.
W imieniu jego wysokości króla Robara drugiego, pana Verantu, skazuję tego więźnia na...
Stać! Skazańcze, mam dla ciebie propozycję. Ten list musi dotrzeć do arcymistrza kręgu magów ognia.
Marnujesz czas.
Sam będziesz mógł wybrać sobie nagrodę. Magowie dadzą ci wszystko, czego zażądasz.
Niech będzie, zaniosę wasz cenny list. Pod jednym warunkiem. Oszczędźcie mi reszty tej paplaniny.
Jak śmiesz!
Milcz! Dobra, zrzucajcie go! No! Witamy w kolonii!
Siema.
Nazywam się Diego.
Jestem...
Nie interesuje mnie, kim jesteś. Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych. Na razie to tyle. Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa. To jak będzie?
Ogółem to zaczynamy serię z Gothic jeden.
Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
I teraz mamy początkową rozmowę.
Nazywamy je kolonią. Wiesz już, że wydobywamy rudę dla króla. Cóż, w każdym razie tak robią ludzie ze starego obozu. Wewnątrz bariery powstały trzy obozy. Największy i najstarszy jest tak zwany stary obóz.
Jak dostanę...
Podążaj tą ścieżką. Stary obóz to najbliższe, mniej więcej bezpieczne miejsce, jakie napotkasz po drodze.
Dokładnie.
Pomiędzy obozami kręci się wiele groźnych zwierząt. Radziłbym ci postarać się o jakąś broń.
Muszę sobie przypomnieć sterowanie, to jest nowa seria. Przejdziemy sobie jedynkę, a potem dwójkę.
Dlaczego mi pomogłeś?
Bo potrzebowałeś pomocy. Gdyby nie ja, Bullit i jego chłopcy mogliby cię wykończyć.
<clears throat> Zostawcie łapkę w górę, suba, jeśli chcecie więcej Gothica.
A ja jestem zbyt miły, żeby się temu spokojnie przyglądać.
I lecimy.
W końcu przebyłem całą tę drogę po to, by złożyć ci propozycję.
Propozycje?
Tak. Po tym zajściu z Bullitem i jego ludźmi powinieneś się domyślić, że przyda ci się ochrona. Każdy, kto tu trafia, ma wybór. W kolonii są trzy obozy i w końcu będziesz musiał do któregoś dołączyć. Jestem tu, by udowodnić wszystkim nowym, że najlepszym miejscem dla nich będzie stary obóz.
Oj tak, tak byczku.
A gdzie jest teraz Bullit?
Oni i pozostali przenoszą towary z zewnątrz do obozu. Tam go znajdziesz. Ale jeśli chcesz z nim walczyć, radzę ci uważać.
Jasne.
To doświadczony wojownik.
Mhm.
Gdzie mogę znaleźć oręż?
Jasne.
Rozejrzyj się trochę w pobliżu opuszczonej kopalni. Na pewno znajdziesz tam coś przydatnego. Kopalnię nie trudno znaleźć. Leży parę metrów w dół kanionu.
Mam list do arcymistrza magów ognia.
Czyżby?
Jakiś mag dał mi go, zanim mnie tu wrzucono.
Twoje szczęście, że nie mogę się więcej pokazywać u magów. Ktoś inny mógłby ci poderżnąć gardło za taki list. A to dlatego, że magowie hojnie opłacają swoich kurierów, a większość z tutejszych ludzi nic nie posiada. Na twoim miejscu trzymałbym język za zębami, aż do chwili, gdy spotkasz któregoś z magów. Chociaż wątpię, żeby ci się udało.
Jasne, Diego.
Dlaczego?
Magowie mieszkają w zamku, w starym obozie.
Bo układasz klocki Lego.
Tylko ludzie Gomeza mają tam wstęp.
Kim jest Gomez?
Kim jest Gomez?
Gomez jest najpotężniejszym z magnatów kierujących handlem róż.
Ta, chyba najpotężniejszym dziadem.
To on rządzi w starym obozie i ma najwięcej do powiedzenia w całej kolonii.
Jasne, Diego.
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do jego ludzi. Co powinienem zrobić?
Przy bramie do zamku znajdziesz człowieka imieniem Torus. Powiedz mu, że Diego cię przysłał.
Jasne. Czemu nie?
Dzięki za pomoc.
Spotkamy się w starym obozie.
Rozdział Witamy w kolonii, yeah. Pięknie. Ym, sobie save'ik zrobię. Pierwszy nie. A mam sterowanie. Dobre. I co, lecimy, nie? Z, z, z nową seryjką. Bryłeczka. Piwko. Tu. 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 O nie, bo mnie zaraz pierdyknie bariera. Tu nic nie ma. A tu w Gothicu dwa jest niby, że schował przed... Po tym jak go wrzucono Diega, to tu, tu jest mieszek w drugim. A jeśli ktoś nie wie, co to mieszek, to mieszek to jest sakiewka. Woreczek. Jak, jak zwał, tak zwał. Tu są strażnicy, oni nic ciekawego nie mają do powiedzenia. O, jagody. A tu mam chrząszcza. Pog. I hyc z książczyka. Jagody. Kubek. Okej, mamy wytrychy jakieś tam. I tak dalej. Lecimy. Kilo. Sobie założę. Teoretycznie gram myszką, bo trochę to ułatwia, ale trochę i tak to bez różnicy. Okej, leży.
Tu wszystko przelutujemy sobie. Ła. Jezu! A mnie wywaliło w kosmos. Tu z tego co pamiętam nic nie ma, ale tam na dachu chyba był wytrych. Ale nie jestem pewien, może to było w jakiejś modyfikacji innej do Gothica. Ale tu jest na pewno kuferek na skałach, który powinien móc otworzyć. Dokładnie. Ej, Boże, otwórz mi to. Okej. Kilof. Sprzeda się. Kilofy. I tak nie mogę nim nic robić. To nie jest druga część, w której można kopać rzeczy. A jednak mi się zdawało, że tu był wytrych. Jo, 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 nie, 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 surfer, surfer. Uff. Save'ik. Mam nadzieję, że save mi się nie popsuje, jak to potrafią się psuć w grach. Tak jak z tym w Dolinie Zombie, która była kilka miesięcy temu na kanale. Tu sobie... Ej, czekajcie, może sobie wezmę. Tu sobie założę lepszy miecz. I, i musimy go dziabnąć pierwszy. Coś strasznie wolno atakuje Bezi. Bezi, coś tam ci nie pyka. To klepanisko. Pałka. Ale głupie. O, o. Ale głupie. Jagody. Tu są strzały jeszcze. Pochodnia. Tu jest drugi dziób, dziób. No dawaj, dawaj, no chcesz się. Coś chyba się sterowanie pozmieniało mi. Bo coś tak słabo się cofam. Co nie będzie coś słabo. Jup. Powinieneś skakiwać lepiej. Syrafis. Orkowe zielsko.
Jagody.
Jeśli myślisz, że...
Jeśli myślę.
W tej historii musi być jednak ziarno... Hej, ty!
No, dawaj.
Czego chcesz?
Jajco.
Chcę cię ostrzec. Idąc dalej, wejdziesz na nasze tereny łowieckie.
Na co polujecie?
Głównie na ścierwojady.
Jajco.
Da się je zjeść, no i nie trudno je zabić, jeśli wie się, jak to zrobić.
Naprawdę? Macie jakąś specjalną metodę?
<laughs> Nie, na niby.
Zapytaj mojego kumpla, Draxa. Nikt nie wie więcej o ścierwojadach niż on.
A może ja wiem, ha, szachmat.
Dlaczego ten teren jest tak niebezpieczny?
Jesteś tu nowy, co? W całej kolonii jest mnóstwo mniej lub bardziej niebezpiecznych miejsc.
Tak.
Ścieżki pomiędzy obozami są dość bezpieczne, ale nawet tam można natknąć się na stado wilków, które będą chciały zjeść cię na kolację. Dlatego lepiej nie ruszać się nigdzie bez odpowiedniego oręża i zbroi.
Pewnie.
Skąd mogę wziąć lepsze wyposażenie?
Najbliżej będzie pewnie stary obóz. Idź dalej tą samą ścieżką, na pewno trafisz. Ale lepsze ceny znajdziesz u nas, w nowym obozie.
Tak, tak.
Oczywiście pod warunkiem, że znasz właściwych ludzi. Kiedy trafisz do starego obozu, poszukaj mężczyzny imieniem Mordrag. To jeden z naszych. Za kilka bryłek rudy można u niego kupić wiele wartościowych rzeczy.
Opowiedz mi jeszcze o kolonii.
No właśnie, opowiedz.
Jeśli zamierzasz podróżować między obozami, przyda ci się mapa ze wszystkimi ścieżkami i ślepymi zaułkami. Niektóre ścieżki prowadzą do niebezpiecznych kanionów, gdzie można wpaść na istoty, na które lepiej nie wpadać. Pod żadnym pozorem nie włócz się w pobliżu starych ruin. Większość z nich pamięta jeszcze pierwszą wojnę z orkami.
Tak, tak, pewnie.
Niektóre są nawet pozostałościami po ich osiedlach. Często kręcą się tam orkowie, albo jeszcze gorsze poczwary. Na twoim miejscu unikałbym takich miejsc jak ognia, zwłaszcza nocą. I jeszcze jedna rada. Nie wchodź do lasu.
Okej.
Gdzie mogę zdobyć jakąś mapę?
Popytaj ludzi w starym obozie. Mieszka tam jeden kartograf. Może udać się gwizdnąć mu jakąś mapę. Przy okazji mógłbyś zwinąć także jedną dla mnie.
Pewnie.
Jeśli uda mi się zdobyć je bez płacenia, wezmę ile tylko dam radę udźwignąć.
Równy z ciebie gość. Powinieneś pomyśleć o dołączeniu do nowego obozu. Gdybyś kiedyś tam trafił, pytaj o Laresa. To on zajmuje się nowymi.
Ja myślę, że dostaniemy sobie um, tym yy, właśnie w nowym obozie.
Na pewno znajdzie dla ciebie jakieś zajęcie.
Dzięki za pomoc.
Dzi-
Tylko nie myśl, że niewiele można znaleźć w kieszeniach.
Będę o...
Dobra, dobra. To tu już. A ty, Drax.
Widzę, że jesteś myśliwym.
Na to wygląda.
Czego chcesz?
Czego chcesz?
Mógłbyś nauczyć mnie polować?
Parę sztuczek mógłbym ci pokazać, ale to będzie kosztować.
Za piwko. Piwo.
Ile dokładnie?
Na początek wystarczy łyk dobrego piwa. Potem zobaczymy.
Oto piwo.
Proszę, oto piwo. Teraz opowiedz mi o polowaniu.
Ścierwojady, tak nazywamy te wielkie ptaszyska, należy atakować jeden po drugim. Na szczęście łatwo odciągnąć jednego osobnika od reszty stada. Jeśli podejdziesz do nich zbyt blisko, zaczną się denerwować, aż wreszcie rzucą się w twoją stronę.
Co tam dęcy robią?
Lepiej, żebyś w tej chwili miał broń w pogotowiu. Jeśli uda ci się trafić ścierwojada, zanim on dziobnie ciebie, jak najszybciej wyprowadź kolejne uderzenie. Przy odrobinie szczęścia uda ci się go pokonać bez zadraśnięcia. A jeśli on dziobnie cię pierwszy, no cóż, lepiej, żeby nie dziobnął.
No to lepiej, żeby nie działał.
Czego je?
Wielu rzecz wprawny...
Dobrze, dobra. Nie stać mnie, więc idę. Wyciągniemy sobie po jednej sztuce. Jak już powiedział. No. No chodź tu, dawaj. Wiem, że się interesujesz. O, o, dobrze, dobrze. Nie, nie, nie. No i... Chociaż mięso.
Zawsze to samo.
Mam już dość tej paplaniny.
To sterowanie jest głupie w tej grze.
Czekaj.
Co za... Co za wredoty. Kradną expa. Szybki save. Moje dzioby. Muszę się pośpieszyć. Zanim zauważą. No, zostawcie. No i tu. No.
Masz szczęście, już miałem... Przepuść mnie!
Nie, nie przepuszczę cię. Szachmat.
Piwo. Kubę. No elo.
A ty dokąd się wybierasz?
Do obozu.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
Oczywiście.
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie.
Diego.
W takim razie właź.
Coś nowego?
Nie.
Nice.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Ludzie za...
A do tej beczki można się schować.
Tej historii...
Hm. Ona jest... Te beczki są tak zbugowane, że masakra.
Lepiej się do tego nie...
Niektórzy nigdy się nie... Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
No, to jesteśmy.
Mam już dość tej paplaniny.
Lecimy.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nie chciałbym być teraz
To wszystko jest. Trochę yy, ten... Yy, jasność za jasna. Rzecz jasna. Tu nigdy nie powinno być... Cześć, jestem tu nowy.
Opowiedz mi o starym obozie.
To największy i najpotężniejszy z trzech obozów. Gomez i jego ludzie kontrolują kopalnię, a tym samym cały handel ze światem zewnętrznym.
Ta, jasne.
Raz w miesiącu król przysyła nam wszystko, czego potrzebujemy. Mamy staruszka w garści, kapujesz? Przysyła nam broń, chleb, mięso, wszystko.
To do zobaczenia.